w w w kropka minerwa kropka edu kropka p l. Język niemiecki, kompetencja i profesjonalizm. Oferujemy tłumaczenia przysięgłe, tłumaczenia symultaniczne, usługi dla firm, szkolenia językowe, usługi dla biznesu. To między innymi tłumaczenie symultaniczne podczas spotkań oraz negocjacji biznesowych, reklama i reprezentacja państwa firmy za granicą na przykład na targach branżowych, seminariach lub konferencjach. Pomoc w redagowaniu oficjalnych pism do instytucji niemieckich zgodnie z wymogami D I N, Niemieckiego Instytutu Norm. Prowadzenie rozmów telefonicznych z kontrahentami, prowadzenie korespondencji. Szkolenia językowe. Zapraszamy na szkolenia językowe dla pracowników w ramach regularnych kursów, warsztatów lub jako nauka języka poprzez zabawę podczas wyjazdów integracyjnych. Szkolenia prowadzone są z wykorzystaniem mnemotechnik, czyli technik ułatwiających szybkie i efektywne zapamiętywanie, opartych między innymi na kinezjologii, synestezji i mindmappingu. Tłumaczenia przysięgłe. Oferujemy tłumaczenia przysięgłe wszelkiego rodzaju dokumentów z języka polskiego na język niemiecki oraz z języka niemieckiego na język polski. Dlaczego Minerwa? Wszystkich tłumaczeń dokonuję osobiście. Minerwa to jednoosobowa firma, dlatego osobiście gwarantuję konkurencyjnie niskie ceny, terminowe wykonanie tłumaczenia, rzetelne i profesjonalne tłumaczenie pod względem merytorycznym, zachowanie oryginalnego formatu dokumentu. Trafiłeś na eksperta. Działalność związaną z tłumaczeniami prowadzę z sukcesem od kilkunastu lat. Posiadam ogromne doświadczenie na rynku firm i instytucji oraz w tłumaczeniach dla osób prywatnych. Jestem wpisany jako tłumacz przysięgły języka niemieckiego na listę przy Ministerstwie Sprawiedliwości pod numerem T P pięćdziesiąt dziewięć dwadzieścia sześć zero pięć. Kontaktuj się tak, jak Ci wygodnie. Telefonicznie pod numerem telefonu pięćset trzy zero siedemdziesiąt cztery sześćset trzy. Poprzez formularz kontaktowy na stronie w w w kropka minerwa kropka edu kropka p l lub mailowo pod adresem minerwa kropka edu kropka p l małpka int kropka p l. Zachęcam i zapraszam do kontaktu.